Dziś próbowałem przeczytać artykuł. Taki zwyczajny, krótki tekst. Ciekawy temat, dobra treść. A jednak po dwóch akapitach mój wzrok zaczął uciekać. Złapałem się na tym, że już nie wiem, co przeczytałem. Wracam do początku i znów to samo. W tle cicho gra radio, telefon co chwilę rozświetla się powiadomieniem, gdzieś za oknem ktoś rozmawia. I nagle mój mózg mówi, dość. Nie dam rady. Nie teraz. Nie w takim hałasie. Znasz to uczucie? Masz coś prostego do zrobienia, odpowiedzieć na maila, napisać wiadomość, przeczytać jeden rozdział książki. I nie możesz się zebrać. Nie dlatego, że ci się nie chce. Ale dlatego, że twoja głowa jest pełna szumu. Za dużo informacji. Za dużo komunikatów. Za dużo ludzi, którzy czegoś chcą. I w tym wszystkim ty. Z zadaniami, oczekiwaniami i malejącą zdolnością do koncentracji. Nie jesteś sam. Coraz więcej osób tak ma. Bo świat krzyczy. Bo wszędzie coś się dzieje. Bo żyjemy w trybie ciągle włączony. A umysł nie jest maszyną. On potrzebuje przestrzeni. Ciszy. Pauzy. Pamiętam, jak kiedyś wziąłem dzień offline. Wyłączyłem telefon. Nie odpisałem nikomu. Zamknąłem komputer. I przez pierwsze godziny byłem niespokojny. Miałem wrażenie, że coś mnie omija. Że coś zawalam. Że zaraz coś się wydarzy i nie będę gotowy. Ale po kilku godzinach przyszedł spokój. I nagle mogłem znowu czytać. Znowu słyszałem własne myśli. Znowu czułem, że jestem u siebie. Nie gdzieś w cudzych sprawach. Nie w wirze bodźców. Tylko w swojej głowie. A ona wreszcie oddychała. Brak skupienia to często nie lenistwo. To nie brak charakteru. To obrona. Twój umysł chroni cię przed kolejnym przeciążeniem. Przed tym, żebyś się nie rozpadł. Nie wypalił. Nie zgubił.
I zamiast się karać, że znowu coś odwlekasz, że znowu nie możesz się skupić, może warto sobie podziękować. Za to, że próbujesz. Że mimo wszystko się zatrzymujesz. Że szukasz, co cię przytłacza. Bo czasem największym aktem troski o siebie nie jest dokończenie zadania, ale zamknięcie laptopa. Zgaszenie światła. Położenie się w ciszy. I nic nie robienie. Nie jako ucieczka. Jako wybór. Bo umysł potrzebuje odpoczynku tak samo jak ciało. A może nawet bardziej. Więc jeśli dziś czujesz, że nic ci nie wychodzi, nie walcz z tym na siłę. Usiądź. Oddychaj. Zobacz, czego za dużo. I powoli zacznij odejmować. Nie z obowiązku. Z miłości. Do siebie.